Przejdźmy może teraz do takiego pytania, co zmieni ten wyrok i jak będzie wyglądała oczywiście, jeżeli ten wyrok zostanie wykonany.
I czy zmieni? No właśnie.
No właśnie, na razie niestety Ministerstwo Klimatu i Środowiska i Lasy Państwowe wspólnie odgrażają się, że po prostu tego wyroku nie będą stosować i że się mu sprzeciwiają. Że
Ale minister mówi też, że pierwszy zarzut jest bezpodstawny, że te przepisy, które zostały zaskarżone, to już rok temu zostały uchylone, a obecnie prowadzi się taką ochronę przyrody, która w ogóle wykracza poza to, co wymaga Unia Europejska.
Tak.
To jest tak czy nie?
no ja mogę się tylko tak uśmiechać trochę przez łzy, bo niestety to jest znowu przykład takiej demagogii, chyba bardziej robienia polityki niż rozmowy merytorycznej, rzetelnej o tym, jak powinna być chroniona przyroda. To prawda, że jeśli chodzi o ten, bo tam były te dwa zarzuty, prawda, jeden dotyczący derogacji, wyłączenia gospodarki leśnej z obowiązku spełniania wymogów ścisłej ochrony gatunkowej. Tam prawo zostało zmienione i trzeba powiedzieć, że zostało zmienione w dobrym kierunku. Też nie można demonizować w 100% tego, tak,
To chodzi o te dobre praktyki. Mhm.
rzeczywiście wprowadzono pewne zmiany, przeniesiono ten kodeks dobrych praktyk leśnych do ustawy o ochronie przyrody, skreślono ten zapis, że gospodarka leśna prowadzona zgodnie z tymi praktykami no po prostu jest wyłączona z wymogu spełniania.
Chroni środowisko.
Tak, to chroni środowisko. Aczkolwiek to, co jest najważniejsze, to nie jest to, co jest na papierze, tylko to, co jest w lesie, tak naprawdę, to, co się dzieje w terenie. Niestety sytuacja mocno się nie zmieniła, ponieważ ja sam byłem świadkiem takich sytuacji, że wycinano drzewa, na których były stanowiska ściśle chronionych gatunków. To był akurat porost. No i mimo zgłaszania takich przypadków, no wciąż to się dzieje, tak? Wciąż jest prowadzona gospodarka leśna w okresie lęgowym ptaków na przykład, co jest, no po prostu praktycznie nie da się uniknąć niszczenia stanowisk chronionych gatunków ptaków, jeśli się prowadzi tą gospodarkę w sposób systemowy w całej Polsce, <coughs> przede wszystkim w tym okresie lęgowym, prawda?
Przez cały rok.
No to jest, no teraz on się zaczyna, to jest bardzo ważny moment, są gniazda, są młode <coughs> i to jest, tego się powinno unikać.
No dobra, Augustyn, ale jak to jest możliwe? Skoro zostały zmienione te przepisy, to jak jest możliwe, że nic w praktyce się nie zmieniło?
No niestety, ja wracam do tego przykładu tego chronionego porostu, prawda? Proszę sobie wyobrazić, że sytuacja wyglądała tak, że znajomi to była akurat inicjatywa Dzikie Karpaty działająca w Bieszczadach, zajmująca się właśnie takim monitoringiem społecznym działania lasów państwowych. Kolega z inicjatywy, kolega z koleżanką znaleźli tą kłodę, na której był ściśle chroniony okaz ściśle chronionego porostu. Zrobili zdjęcia, zrobili filmy i potem poprosili mnie, żebym tam wrócił i zobaczył, czy wciąż tam ta kłoda jest. Zwrócili się oni do nadleśnictwa, tak? Wróciłem w to samo miejsce po tygodniu czy po dwóch. Nadleśnictwo odpowiedziało, że nic takiego się nie zdarzyło, nie było żadnego zniszczenia stanowiska chronionego gatunku. Ja tam przyszedłem, nie było kłody. Zrobiłem tylko taki filmik, gdzie było dosłownie widać, jak jest odciśnięty kształt tej kłody na ziemi, tak? No więc
Ale pewnie nie była ciągnięta korytem potoku, wiesz?
no pewnie nie była, chociaż potok tam był obok, ale no, jeśli mamy do czynienia z taką sytuacją, gdzie nie ma żadnej po prostu woli do tego, żeby się przyznać do błędu i skorygować jakoś te rzeczy, no to ja tutaj nie widzę.
Ale wiesz co, ja bym nie patrzyła na to w ten sposób, jak ty mówisz, że nie ma woli dobrej ani przyznania się do błędu. Rozumiem, że ci ludzie zrobili zdjęcia, które wysłali, mieli dowody. To nie jest kwestia dobrej woli, to jest kwestia totalnego lekceważenia obowiązującego porządku prawnego i sytuacja, w której ktoś złapany na włamaniu mówi, ja się nie włamałem.
No właśnie, niestety tak.
Ja?
I usuwa jeszcze dowody.
Tak, i dokładnie, i usunął dowody.
Tak.
No więc my tutaj nie możemy mówić o braku woli do współpracy. To jest po prostu granda i zachowanie niezgodne z prawem.
Ewidentnie tak, jak to mówią, mam pana płaszcz, co mi pan zrobi, tak?
Dobrze, ale słuchajcie, ale co dalej?
<chuckles>
Dobra, co dalej? Bo rząd polski, ale tylko streśćmy, Marta, rząd polski mówi, nieprawda, chcą nas zniszczyć, naszą gospodarkę konkurencyjną, leśnictwo i w ogóle koniec, a te ekologiczne organizacje to one zawsze robią dużo szumu, ale niepotrzebnie, bo u nas jest wszystko w porządku.
Co dalej? Mamy wyrok TSUE.
Co będzie, jeśli tego nie wykonamy, bo rozumiem, że do tego Marta zmierza.
Mhm. Mhm. No możemy płacić kary, no tak jak to się dzieje w przypadku sądów, prawda, mogą zostać
Już tyle tych kar płacimy, słuchajcie.
zasądzone kary.
Jedna kara w tą, druga kara w tamtą.
No tak, Marta, ale przecież i ty, i ja doskonale wiemy, że my te kary zapłacimy i państwo, myślę, też już wiecie, że my tych
Nie, no oczywiście, że tak.
No niestety tak.
kar, nam nikt ich nie daruje. Nie ma o czym mówić. Więc przeczytałam tak.
No niestety tak.
Jolo, to było z sarkazmem i z ironią, jak mówi moja córka.
Tak, ja wiem oczywiście, ale wiesz, to musi wyraźnie wybrzmieć, bo czasem mam wrażenie właśnie niestety, że wszyscy uważają, że jak my się poprawimy, to oni nam odpuszczą. A moim zdaniem nam nie odpuszczą i ja tą wiedzę głównie mam z tego, czego dowiaduję się w Resecie Obywatelskim, kiedy w Prawotece rozmawiamy z ludźmi, którzy znają się na rzeczy i mówią, na pewno nam tych kar nie odpuszczą, nie ma o tym mowy. Ale znalazłam też takie jednak wieszczenie ludzi, którzy się znają, że będziemy zmuszeni wykonać ten wyrok i z całą pewnością go wykonamy. Też jesteś takim optymistą, Augustyn?
Chciałbym być takim optymistą, no i na pewno będziemy walczyć do końca, żeby tak się stało, prawda? No mamy dużą determinację do tego, żeby nie przestać o tym mówić i żeby naciskać cały czas na rząd, żeby to wdrożył. No niestety są też pomysły, ponieważ no, w różny sposób można zapewnić ten dostęp do wymiaru sprawiedliwości. Ja byłem ostatnio na takiej konferencji naukowej, może to trochę za dużo, żeby nazwać ją naukową, w każdym razie to się nazywało Zimowa Szkoła Leśna, organizowane przez Instytut Badawczy Leśnictwa i Lasy Państwowe. I to były po prostu 3 dni mówienia o tym, dlaczego polityki Unii Europejskiej dotyczące lasów są złe i między innymi dlaczego ten wyrok TSUE jest zły. Przez naukowców, których po prostu wszystko mówione pod tezę.
I dlaczego?
No dlaczego to oczywiście, że zniszczy naszą gospodarkę, nasz przemysł drzewny, nasze lasy, a w ogóle nie będą nam mówić biurokraci unijni, co mamy robić. Ale to może jedna rzecz, ale druga rzecz to pomysły na to, w jaki sposób wdrażać to postanowienie Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej. I teraz pomysł jest taki, czy przynajmniej jakoś rzucony, jakaś taka myśl, żeby organizacje pozarządowe, które chcą zaskarżyć plan urządzenia lasu, musiały wpłacać pieniądze, które byłyby jakimś takim zabezpieczeniem.
Tak czułam, tak czułam.
Tak?
Ile?
Czyli no, adekwatnie do tego, jakie są możliwe straty związane z tym, że została zatrzymana ta gospodarka leśna. Czyli teraz my na przykład, jeśli jakieś nadleśnictwo pozyskuje 50 tysięcy metrów sześciennych drewna na przykład, to co mamy teraz nagle, jak zaskarżymy plan urządzenia lasu, który jest niezgodny z prawem, wpłacać nie wiadomo jakie miliony, których oczywiście nawet sobie nie potrafimy wyobrazić, żeby móc doprowadzić do tego, no to jest śmieszne, no ale
Płaconą w ramach rekompensaty naszej gospodarce, rozumiem, tak? Bo jak trudniej
tak, no tak. No ja się obawiam, że niestety będą takie próby, prawda, że będą próby wdrożenia tego, ale w jakiś sposób, który będzie utrudniał realne stosowanie tego. I ja chcę tylko też na sam koniec powiedzieć, tak?
Ale ja pytając to dalej, to troszeczkę chciałam podpytać o ten senacki projekt ustawy, bo podobno jest w Senacie taki projekt ustawy, który
Tak,
od roku.
ma tutaj.
jest taki projekt, ten projekt jest gotowy tak naprawdę od dawna. Sprawa jest bardzo prosta. Wystarczy stwierdzić, że decyzja zatwierdzająca plan urządzenia lasu jest decyzją administracyjną i tak naprawdę po sprawie, prawda?
Tyle.
Możemy dochodzić, to tak, no możemy zaskarżać wtedy takie decyzje w sądach administracyjnych i nie ma żadnego problemu. No miejmy nadzieję, że uda się to zrobić, ale no ja wolę nie być zbyt hura optymistą, ponieważ my jednak mamy takie podejście, przynajmniej w naszej organizacji, że zawsze się przygotowujemy na najgorsze, <laughs> Żeby po prostu nie osiąść na laurach i zawsze, jeśli jest jakakolwiek możliwość, że coś jeszcze może być nie tak, to żeby mieć na to gotowość i reagować po prostu.
Reset Obywatelski.